Witajcie, z tej strony Ania Komenda. Dołączyłam do D T Studio Forty i chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić uroczy layout z nową kolekcją So Cute i zdjęciami Waszych pupili. Możecie też użyć zupełnie innych zdjęć, ponieważ ta kolekcja jest bardzo uniwersalna, więc wszystkie słodkości, jakie macie na podorędziu, możecie użyć. Layout będzie oparty na kompozycji siatki. Zazwyczaj w siatce używane są kwadraty albo prostokąty, czasem koła, a ja użyję tagów, które zrobię własnoręcznie z różnych papierów z kolekcji So Cute. Wybrałam wzory, które są z drugiej strony te powtarzalne, bardziej solidne. Moje zdjęcia wydrukowane są w formacie ćwiartki dziesięć na piętnaście, w związku z czym muszę dopasować rozmiar tagów tak, żeby stanowiły swego rodzaju ramkę do zdjęcia. Wszystko robię na tak zwane <laughs> oko, więc nie pytajcie mnie o dokładne wymiary. Po prostu przymierzyłam zdjęcie i stwierdziłam, że taki roz-, rozmiar będzie w sam raz. I teraz wycinam dziewięć prostokątów, używając różnych wzorów z kolekcji So Cute. A po wycięciu prostokątu przekształcę je w tagi przy pomocy specjalnego dziurkacza. Oczywiście, jeżeli macie wykrojniki tagi w odpowiednim rozmiarze, który Wam pasuje, możecie ich użyć. Nie ma tutaj żadnego problemu. Jeżeli macie elektroniczną maszynkę do wycinania i chcecie sobie przyspieszyć pracę, absolutnie też możecie z tego skorzystać. Miejcie tylko na uwadze fakt, żeby Wasze tagi zmieściły się w formacie dwanaście na dwanaście. Jeżeli robicie format dziewięć na dwanaście, to mój skrap możecie z łatwością przekształcić właśnie w ten format, dlatego że brzegi po prawej i lewej będą wolne od kompozycji, więc gdybym użyła dziewięć na dwanaście, moja kompozycja wypełniałaby całkowicie właśnie rozmiar A cztery. Tak jak wspominałam, wycięłam wszystkie prostokąty i przekształcam je w tagi. Tutaj jeszcze dobieram sobie wzory. Używam takiego dziurkacza narożnego, który mam już od wielu, wielu lat i który bardzo lubię właśnie dlatego, że można dzięki niemu bardzo szybko stworzyć taga z dowolnego skrawka papieru. I teraz następny krok, czyli dodawanie ramek do zdjęć. Oczywiście to jest absolutnie opcjonalne, ja po prostu nie mogę <laughs> mieć zdjęć, które nie mają ramki. Zazwyczaj staram się po prostu wydrukować zdjęcie z białą ramką, ale tutaj kolaż czterech zdjęć całkowicie wypełniał arkusz dziesięć na piętnaście, w związku z czym na białe rameczki wydrukowanej nie starczyło mi już miejsca. W związku z tym używam jednego z papierów z kolekcji z takim śmiesznym konfetti.
żeby swoim zdjęciom dodać ramek. W- Uwielbiam to robić, dlatego że ramki sprawiają, że zdjęcie odznacza się od tła, wyskakuje jakby z niego bardziej, zwłaszcza jeżeli e, używacie jakichś ciemniejszych papierów. Akurat w tym przypadku wszystkie papiery mają takie pastelowe kolory, ale i tak, wiecie, <laughs> siła nałogu. W tej chwili wycinam e, kółka, żeby wzmocnić e, dziurki tagów. E, Właściwie nawet nie wzmocnić, bo moje tagi nie będą przypięte do niczego, bardziej żeby podkreślić, że to jest właśnie tag. Możecie też użyć zwykłych kółek e, dziurkaczowych i później zrobić dziurkę dziurkaczem przez środek e, dwóch sklejonych elementów i wyjdzie Wam to samo. Ja po prostu lubię ten schludny wygląd e, dziurek i bardzo często używam tego dziurkacza, w związku z czym e, uważam go za naprawdę dobry e, i opłacalny zakup. I teraz pora na dziurki. Używam tutaj e, mojego krokodyla. Oczywiście możecie użyć zwykłego dziurkacza do dziurek segregatorów, tylko przekręćcie go tak, żeby robić dziurki tylko jedną stroną. Używam białego papieru jako tła i żeby go troszeczkę rozweselić, zrobię na nim teksturę psich łapek albo kocich łapek, <laughs> zwierzęcych łapek. Przy pomocy ym, stencila, maski, szablonu, jak zwał, tak zwał, i jasno-różowego tuszu Distress Oxide. Uwielbiam pracować z tymi tuszami, bo świetnie się blendują. Można dozować intensywność koloru w zależności od tego, jak intensywnie trzecie szczoteczką, tudzież gąbeczką i ile warstw nakładacie. Ten kolor to jest Spun Sugar. Możecie też użyć każdego innego tuszu, jaki macie. Nie musi to być Distress Oxide. Ja po prostu lubię pracować z tymi tuszami. I pora na drugą miksmediową warstwę, czyli trochę bałaganu stworzonego przy pomocy mega starej mgiełki od Heidi Swapp. Kolor się nazywa Seafoam, aczkolwiek ja już y, od dawna nie można tych mgiełek kupić w sklepie i tutaj też możecie zupełnie sięgnąć po to, co macie w domu. Możecie rozwodnić trochę akwareli, możecie y, użyć innej mgiełki, możecie użyć tuszu, możecie rozwodnić y, sam tusz, y, wszystko, co pasuje Wam do kompozycji. Akurat ten kolor idealnie się tutaj wpasował. Jak widzicie, po wyschnięciu jest dużo jaśniejszy niż się na początku wydawało, że będzie, więc o tym trzeba też pamiętać. I teraz pora na klejenie. Każdy tag podkleiłam kawałkiem tektury typu bermat. Dodatkowo każde zdjęcie też ma warstwę bermaty pod spodem. Możecie tutaj użyć czegokolwiek innego, co lubicie używać do nadawania swoim pracom tekstury. Jeżeli chcecie przechowywać takie prace w segregatorze, zależy Wam na tym, żeby jak najwięcej ich upchnąć, możecie w ogóle zrezygnować z przestrzenności. Ja mam na tym punkcie <laughs> bzika. Jeżeli śledzicie mnie w jakikolwiek sposób w social mediach, to na pewno o tym wiecie. E, więc nigdy nie rezygnuję z trójwymiarowości i warstw na moich skrapach. I teraz najfajniejszy element, czyli ozdabianie. E, sięgam tutaj po naklejki z kolekcji So Cute. Są w niej arkusze właśnie dedykowane tylko i wyłącznie pupilom. Są słodkie pieski, słodkie kotki. Ja oczywiście skupiam się na pieskach, żeby podkreślić tematykę mojej strony. Używam też tego arkusza z elementami do wycinania i jak widzieliście, wycięłam tylko na przykład kawałek taga. Tutaj wycinam ramkę, żeby stworzyć warstwy na mojej kompozycji. Więc nie musicie wszystkich elementów używać dokładnie tak, jak są. Dalej tu przekładam, dokładam. W kolekcji So Cute jest kilka zestawów naklejek. Są takie słodkie sprzęty kuchenne z uśmieszkami, są pieski i kotki, są takie uśmiechnięte kropki, są naklejki typu epoksy, są naklejki z kawą, słodką herbatą i są też naklejki transparentne z czarnymi napisami, więc do wyboru, do koloru. Ja tutaj się bawię różnymi, sięgam po różne wzory, oczywiście w granicach tematu mojego skrapa, czyli psa. <laughs> Mój biedny pies jest zmuszany do pozowania w różnych outfitach. Tutaj wybrałam tylko akurat cztery. Jest tutaj z kocimi uszami, jest w takiej czapce szlafmycy do spania, jest w stroju wiedźmy, na, tudzież czarodzieja na Halloween, jest też w ścierce <laughs> kuchennej, przebrany za babuszkę. Tytuł skrapa to Przebieranki i stworzyłam go e, używając wykrojników alfabetu. Uwielbiam ten alfabet e, do tworzenia tytułów na skrapach, dlatego że litery są na tyle grube, że można je podkleić paseczkami pianki trzy D i nadać im jeszcze więcej e, przestrzenności. Tytuł jest Przebieranki i spędziłam trochę czasu podklejając każdą literę i przyklejając ją do skrapa. Oczywiście ten fragment wycięłam, żeby Was nie zanudzać. Po dodaniu tytułu miałam jeszcze parę pustych miejsc, w których mogłam dorzucić elementy, więc to jest właśnie kolejny krok.
Użyłam do tytułu jasnoróżowego kartonu, po prostu, żeby litery się troszeczkę odcinały od tła. No i teraz wykończanie. Właśnie to są naklejki epoksy, o których Wam wcześniej wspominałam, i te naklejki mają na dole taki rządek kropeczek, którymi uzupełniam kompozycję. I jeszcze coś zrobiłam, ale nie pamiętam co. <laughs> Musimy poczekać, aż wideo dojdzie do tego fragmentu, w którym dodaję ten element. Tak, tutaj już mi się wydawało, że skończyłam, ale nie, wróciłam z powrotem. I jeszcze sięgnęłam po naklejki, które nie są z kolekcji So Cute. Wygrzebałam je z zasobów innych Studia Forty i tam jest parę takich napisów, które wydawały mi się, że będą super pasować do mojego skrapa. A natomiast możecie zauważyć, że mieszam języki, mieszam polski, mieszam z angielskim, nie przeszkadza mi to zupełnie, skrapy są dla mnie, tylko ja je oglądam. Rozumiem oba języki, więc nie jest to żaden problem. Tutaj jeszcze kilka zbliżeń na skończony projekt. Wyszło bardzo przejrzyście, lekko, biało i słodko, tak jak mój słodziutki syneczek Filutek na zdjęciach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia na jakimś następnym filmie. Pa!